Pytanie, które często rodzi się w głowach inwestorów, to jest: Panie Macieju, ale dlaczego właściwie wynajem na pokoje? Dlaczego nie tak, jak robią wszyscy, czyli wynajem całego mieszkania? A może najem krótkoterminowy, a może turystyczny, a może kwatery pracownicze? To jest taki moment, kiedy jeden na jeden wymieniamy się myślami. No i ja bardzo często wtedy po prostu opowiadam historię, jak my doszliśmy do tego, że inwestujemy właśnie w mieszkania na wynajem na pokoje. Tutaj masz porównane różne typy najmu. Od wynajmu całych mieszkań, przez wynajem pojedynczych kawalerek, przez pokoje studenckie, czyli właśnie nasz typ najmu, Booking Airbnb, czyli najem krótkoterminowy, a nawet kwatery pracownicze. I są te różne typy najmu porównane pod kątem, jaki to jest typ najmu, czy długo, czy krótkoterminowy, jaki jest poziom konkurencji, jaka jest rentowność, tutaj wyraźnie, tylko to jest przed kosztami zarządzania, pamiętaj, że to są podane kwoty przed, y, rentowności przed kosztami zarządzania, jaka jest pracochłonność takiego najmu, znaczy ile pracy trzeba włożyć, żeby obsłużyć ten typ najemcy, zmienność tego najemcy, jakie jest ryzyko zniszczeń, ryzyko braku płatności, jak trudno jest wyjść z takiej inwestycji, jakie jest w ogóle ryzyko, co by było, gdyby wystąpił jakiś kryzys gospodarczy, który z tych typów najmu radziłby sobie lepiej, no i ostatecznie jakie są koszty wykończenia remontu, czyli jak bardzo jest to, powiedzmy, kapitałochłonne, jeśli chodzi o przygotowanie takiego mieszkania. Wszystko jest w tabeli, ciężko będzie teraz przez nią przejść, możesz sobie za chwilkę zatrzymać, przejrzeć, e, przejrzeć czy zrobić screen z tego, z tego slajdu. Natomiast chcę powiedzieć parę myśli na temat samego wynajmu na pokoje. On oczywiście ma swoje minusy. Na przykład minusem jest to, że takie mieszkanie na pokoje jest mniej płynne niż kawalerka. Oczywiście minusem jest to, że taki najem jest bardziej pracochłonny niż wynajem całego mieszkania. Minusem jest to, że studenci potrafią być bardziej niespokojni, łamać regulaminy niż powiedzmy wynajmujący całe mieszkanie. Natomiast ma też szereg plusów. Ma też dużo lepszy profil ryzyka, jeśli chodzi o niewypłacalność najemców. Mamy też inny profil taki psychologiczny tych najemców. To są młodzi ludzie, jeszcze bez problemów finansowych, w związku z tym lepiej wypłacalni wbrew pozorom niż młodzi pracujący, bo często są przecież finansowani też ci najemcy, studenci przez rodziców. Najem na pokoje jest pewną taką drogą środka. To ani nie jest najbardziej rentowny typ najmu, ani nie jest to taka najniższa stopa rentowności przy wyższym bezpieczeństwie. To jest taka droga dla tych, którzy chcą pewne rzeczy zoptymalizować. Ja tak do tego podchodzę, też łącząc to z systemem dobrego najmu, gdzie staramy się kupować jak najbardziej dostosowane mieszkania do tego typu najmu, a nie tak na zasadzie mam jakieś tam mieszkanie, przygotuję je pod wynajem na pokoje, tylko stricte kupujemy mieszkania po to, żeby one dobrze nadawały się do wynajmu na pokoje, no to wtedy dzieją się takie właśnie, jak ja to mówię, taka magia się dzieje, kiedy rentowności mamy dwa razy wyższe niż standardowy wynajem, a profil ryzyka znacznie niższy. I to mnie doprowadziło do wynajmu na pokoje.